Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Każdy choć na chwilę może zostać malarzem. Udowodnił to plener malarski zorganizowany przez Miejski Ośrodek Kultury w Olsztynie. Sztaluga. Takie farby lub pastele. I odrobina talentu. To wystarczy, by stworzyć niepowtarzalny obraz.
Czym się pani zainspirowała?
E, przyrodą, otoczeniem, zielenią. Lubię kwiaty, więc wybrałam ten motyw, żeby hortensję uwiecznić.
Wszystko może być motywacją, jeżeli się chce malować. Po prostu kolory piękne, słońce, <laughs> także i towarzystwo też bardzo dobre.
Amatorom sztuki z Olsztyna i okolic podczas pleneru malarskiego Pejzaż horyzontalny ze sztafażem towarzyszył wyjątkowy artysta. Jerzy Wojciech Bielecki dzielił się z uczestnikami swoim przeszło czterdziestoletnim doświadczeniem.
Dobrze, że jest chęć tworzenia w ludziach w ogóle i że zgłaszają się na takie imprezy, bo, no, bo to jest ginąca w ogóle dziedzina, tak, w naszej kulturze. Wydaje mi się, że najbardziej ginąca ze wszystkich. Kino, teatr jakoś istnieje, a plastyka została zapomniana właściwie w naszych czasach.
M O K poprzez swoje działania udowadnia, że plastyka wciąż może być dziedziną żywą, a także, że kultura nie potrzebuje dziś murów.
Kultura rozwija się wszędzie tam, gdzie są ludzie, tam, gdzie są ludzie zdolni, tam, gdzie ludzie chcą się uczyć. W tym przypadku mamy do czynienia z malarzami. Część z Państwa jest wprawionych, część z Państwa, którzy tu do nas dzisiaj na pewno dotrą, bo wiemy o tym, jest totalnie początkujących i to jest akurat plener dla nich.
Plener zorganizowano w Parku Podzamcze, tuż przy Zakolu Łyny. Centrum Sztuk Wizualnych Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie ma również w ofercie całoroczne warsztaty. Informacje o nich można znaleźć na tej stronie internetowej.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.